Zawsze. Uwielbiam. Kocham. Poruszenie po wyznaniu Dawida Kwiatkowskiego. Dawid Kwiatkowski zdobył się ostatnio na niecodzienne wyznanie. Gwiazdor osiągnął wiele, nie ukrywa jednak, że nie byłoby to możliwe bez wsparcia wielu osób. Właśnie z jedną z nich nagrał uroczy filmik. Na jego profilu na Instagramie wywołało to ogromne poruszenie. Fani nie szczędzili mu ciepłych słów. Dawid Kwiatkowski ma wierne rzesze fanów. Dawid Kwiatkowski należy do grona najbardziej pracowitych muzyków w Polsce. Gwiazdor nie tylko tworzył nowe przeboje, które w mgnieniu oka podbijały listy przebojów, lecz także całe lato był w trasie. Kwiatkowski wcześniej był trenerem w The Voice Kids, a już niebawem zobaczymy go w roli jurora w Must Be The Music. Dawid jest prawdziwym artystą, który ciągle tworzy. Obecnie promuje swój najnowszy utwór. Piosenka Za ręce opowiada między innymi o utraconej miłości. W ramach działań promocyjnych Kwiatkowski zorganizował niebywałą akcję. Biegał po mieście i rozdawał masę do zrobienia odcisku dłoni osobom, które trzymały się za ręce. To jednak nie wszystko. Dawid Kwiatkowski zdecydował się na poruszające wyznanie. Dawid Kwiatkowski jest aktywny w mediach społecznościowych, a szczególnie na Instagramie. To właśnie za pośrednictwem tej aplikacji muzyk podzielił się szczerym wyznaniem. Pokazał osobę, która jest mu bardzo bliska. Mowa o fans, która wspiera go od jedenastu lat. Gwiazdor nie ukrywał, że wiele dla niego znaczy. Za rękę na motorze, z Edytą, która upiekła z całą rodziną tak dobre cynamonki, że dziś ciężko bez nich żyć? Z Edytą, która w pewnym momencie złapała mnie za ramiona, mówiąc od jedenastu lat cię wspieram, a ty tu teraz jesteś i robimy tak szaloną rzecz, nie mogę w to uwierzyć. Zawsze, uwielbiam, kocham, napisał Kwiatkowski. Poruszenie na profilu Kwiatkowskiego po jego wyznaniu. Fani Dawida Kwiatkowskiego zabrali głos pod opublikowanym przez niego nagraniem. Wielbiciele nie szczędzili mu ciepłych słów. Widać, że cieszą się szczęściem swojego idola. W ich wpisach możemy przeczytać. Co za wspaniałe wspomnienia tworzysz.
Zapytaj Edytkę, czy chce może dać przepis na te cynamonki. Masz najlepszych fanów na świecie i cudowną akcję do zaoferowania. Nie mogę się doczekać kolejnych materiałów. Strasznie to wzrusza, że tyle osób macie za autorytet i że cię tak wspierają. Moje ulubione osoby na świecie.